Babcia z dziadkiem postanowili sobie na starość poużywać i umówili się, że o północy będą uprawiać seks. Gorączkowo się przygotowują, babcia skrycie w łazience wyczerniła sobie łono pastą do butów, a dziadek usztywnił swój interes dwiema kredkami i obwiązał go nićmi. O północy wchodzi do sypialni i widzi, że babcia naga leży na łóżku, a widząc ją pyta.
Stara, a po kim ty nosisz tą żałobę między nogami?
Na to babcia.
A po tym, co go niesiesz na noszach.
Wspominając 50 lat małżeństwa, żona przeglądała szafę i znalazła szlafrok, który miała na sobie w noc poślubną. Założyła go ponownie i przyszła do męża.
Kochany, pamiętasz to?
Mąż oderwał wzrok od gazety i mówi.
Tak, miałaś to na sobie w naszą noc poślubną.
Pamiętasz, co wtedy do mnie mówiłeś?
Pamiętam, pamiętam. Mówiłem, och, kochanie, rozpalam się na twój widok, wezmę twoje piersi i będę ssał z nich życie, aż z rozkoszy mózg ci poskręca.
Dokładnie tak powiedziałeś, kochany. A dzisiaj, po 50 latach, mam ten sam szlafrok na sobie. Co chcesz mi dziś powiedzieć?
Mąż na to.
Misja zakończona powodzeniem.
Babcia z dziadkiem poszli do lekarza. Lekarz dziadka obejrzał, ostukał, opukał i mówi.
Musi pan zrobić badania, konkretnie krew, mocz, kał i nasienie.
Co on gada?
Pyta babcię przygłuchy dziadek.
Mówi, że chce obejrzeć twoje spodnie od pidżamy.
Córka skarży się matce.
Mamo, ja się chyba rozwiodę, ja już tak dłużej nie mogę, ja tego nie wytrzymam. Nic, tylko seks, seks i seks. Kiedy wychodziłam za mąż, miałam dziurkę jak 20 groszy, a teraz mam jak 5 złotych.
Matka spokojnie wysłuchała córki i mówi.
Córeczko, ty się dobrze zastanów. Dom masz? Masz. Samochody przed domem stoją? Stoją. Wczasy w najlepszych kurortach, ciuchy od najlepszych projektantów, zabezpieczenie finansowe dla ciebie i dzieci. I co? Będziesz się kłóciła o te 4,80?
Siedzi sobie gość na rybach, w pewnym momencie ma branie. Wyciąga, a tam taka niewielka złota rybka. Przyjrzał się jej i stwierdził, że taką malizną to on sobie głowy nie będzie zawracał i już chce ją wrzucić do wody, gdy nagle rybka się odzywa.
Czekaj, ja jestem złotą rybką i spełnię twoje życzenie.
Wiesz co? Ale ja już mam wszystko, o czym można tylko marzyć. Więc dzięki, ale cię wrzucę do wody.
Nie, tak nie może być. Tradycji musi stać się zadość. Słuchaj, postawię ci taką chatę, że ludzie w promieniu 100 kilometrów będą ci zazdrościć.
Kiedy ja już mam taką chatę?
No to dam ci brykę, jakiej nikt w Polsce nie ma.
Też już mam taką.
Rybka chwilę się zastanawia i pyta.
A jak z twoim życiem seksualnym, jak często to robisz?
Ze 2 razy w tygodniu.
To ja ci załatwię, że będziesz miał 2 razy dziennie.
Tam księdzu nie wypada.
Kobiety dzielą się na trzy rodzaje. Piękne, wierne, piękne i wierne, ale nadmuchiwane. Facet chcący zaciągnąć dziewczynę do łóżka jest gotów na każdą podłość, byleby osiągnąć cel. Przebić go może tylko kobieta chcąca zaciągnąć faceta przed ołtarz. Na przyjęciu goście spierają się, kto jest bardziej godny zaufania, kobiety czy mężczyźni.
Żadna kobieta nie potrafi dochować tajemnicy.
Powiedział pogardliwie jeden facet.
Nie wydaje mi się.
Odpowiedziała kobieta.
Trzymam w tajemnicy mój wiek, odkąd skończyłam 21 lat.
Któregoś dnia pani się wyda.
Upierał się facet.
Nie sądzę. Kiedy kobieta trzyma coś w sekrecie przez 27 lat, może zatrzymać go na wieki.
Do taksówki wsiadły dwie paniusie typu damulka z pretensjami. Po drodze plotkują sobie o tym i o owym.
To doprawdy okropne, jacy ludzie bywają niekulturalni. Wyobraź sobie, moja droga, byłam ostatnio na przyjęciu, gdzie do ryby podano mi nóż do befsztyków.
O tak, szokujący brak ogłady. Mnie z kolei zaproponowano sherry w kieliszku do szampana.
W tym momencie wtrąca się taksówkarz.
Szanowne panie nie wezmą mi, mam nadzieję, za złe, że ja tak tyłem do pań siedzę?
Stara babina na wsi miała jedną krowę. No, pomyślała, najwyższy czas, żeby krowa miała cielaka, więc zamówiła inseminatora. Przyszedł inseminator, obejrzał sobie krowę i powiedział do babci.
Proszę przynieść mi miednicę, dzbanek z ciepłą wodą, mydło i ręcznik.
Babina przyniosła wszystko. Nagle inseminator patrzy, a babina idzie z wieszakiem.
A po co, babciu, niesiecie ten wieszak?
Żeby miał se pan gdzie spodnie powiesić.
Siedzi dwóch starszych dziadków na ławeczce w parku i przechodzą dwie młode laski. Nagle jeden z dziadków do drugiego.
Podrywamy dupcie.
E tam, jeszcze sobie posiedzimy.
Przychodzi facet do urzędu pracy i się pyta.
Czy jest dla mnie jakaś praca?
Urzędniczka odpowiada mu.
Tak. 10 tysięcy złotych zarobków co miesiąc, firmowy samochód, firmowy telefon, mieszkanie, coroczne wakacje z firmy.
Pani chyba żartuje?
Tak, ale to pan pierwszy zaczął.
Zakonnica ucząca dzieci w szkole religii zadała im pytanie.
Kiedy człowiek umiera i idzie do nieba, to która część ciała idzie najpierw?
Mała Ania podnosi rękę i mówi.
Wydaje mi się, że to będą ręce.
Dlaczego uważasz, że to są ręce?
No bo jak człowiek się modli, to trzyma ręce złączone i wyciągnięte przed sobą i Pan Bóg bierze tak te ręce i dlatego uważam, że to ręce idą pierwsze.
Wspaniała odpowiedź.
W tym momencie zgłasza się mały Jasio.
Siostro, wydaje mi się, że to będą nogi.
Zakonnica spojrzała na Jasia z najdziwniejszym wyrazem twarzy, jaki umiała zrobić, i pyta.
Jasiu, powiedz nam, dlaczego tak uważasz?
Bo ostatnio jak wszedłem do sypialni rodziców w nocy, mama miała nogi w górze i krzyczała: Boże, dochodzę! I gdyby tata jej nie przyszpilił, to byśmy ją stracili, biedaczkę.
Dzwoni zięć do teściowej.
Mamo, dostałem pracę.
Gratuluję. Jaką?
Zostałem komornikiem.
Co takiego?
Mama już wie, dlaczego dzwonię?
Kowalski pyta się szefa.
Szefie, da mi pan urlop, bo teściowa przyjeżdża?
A szef na to.
Nie ma mowy.
Wiedziałem, że z szefa dobry człowiek.
Teściowa rozmawia z zięciem.
Skoro mnie tak nienawidzisz, to dlaczego postawiłeś moje zdjęcie na kominku?
Żeby dzieci nie zbliżały się do ognia.
Dwóch więźniów rozmawia ze sobą.
Ile dostałeś?
15 lat.
Za co?
Za pomoc medyczną.
Jak to?
Teściowa miała krwotok z nosa, no to jej założyłem opaskę uciskową na szyję.
Rozmawia dwóch mężczyzn.
Poszedłem z teściową do zoo.
I jak było?
Nie przyjęli jej.
Henryk ma 95 lat i mieszka w domu starców. Każdego wieczoru po kolacji Henryk wychodził do ogrodu, siadał na swoim ulubionym fotelu i wspominał swoje życie. Pewnego wieczoru 87-letnia Stefania spotkała go w ogrodzie. Przysiadła się i zaczęli rozmawiać. Po krótkiej konwersacji Henryk zwraca się do Stefanii z pytaniem.
Wiesz, o czym już całkiem zapomniałem?
O czym?
O seksie.
Ty stary pierniku, nie stanąłby ci nawet, gdybyś miał przyłożony pistolet do głowy.
Wiem, ale byłoby miło, gdyby ktoś potrzymał go chociaż w ręce.
I Stefania zgodziła się. Rozpięła Henrykowi rozporek i wzięła go do ręki. Od tego czas co wieczór spotykali się w ogrodzie. Jednak pewnego dnia Stefania nie zastała Henryka w umówionym miejscu. Zaniepokojona, wszak w tym wieku o wypadek łatwo, poczęła go szukać. Znalazła Henryka w najdalszym kącie ogrodu, a jego klejnoty trzymała w ręku 80-letnia Zofia. Stefania nie wytrzymała i krzyknęła ze łzami w oczach.
Ty rozpustniku, co takiego ma ta lafirynda, czego ja nie mam?
Parkinsona.
Dziadkowi zachciało się amorów i mówi do babki.
Chodź, babka, do łóżka, pokochamy się.
Babka na to, że nie ma ochoty. Dziadek zaczął głowić się, jak tu babkę zaciągnąć do łóżka i wymyślił.
Chodź, babka, do łóżka, to dam ci stówę.
Babka myśli, stówa piechotą nie chodzi, zgodziła się, poszła do łóżka, pokochali się, dziadek dał stówę. W ten czas babka zapala światło i mówi.
Te dziadek, ale to jest stara stówa jeszcze z Waryńskim.
A dziadek na to.
Stara dupa, stara stówa.
Fonfarowie zadzwonili do elektryka. Po godzinie elektryk staje przy drzwiach fonfarów, naciska na dzwonek i w tym momencie pada na posadzkę, rażony prądem. Fonfarowa, która usłyszała hałas, otwiera drzwi, patrzy na elektryka i mówi.
O, widzę, że już pan znalazł tę usterkę.
Elektryk do pomocnika.
Franek, potrzymaj przez chwilę te druty.
Już trzymam.
Czujesz coś?
Nie.
W porządku. To znaczy, że pod wysokim napięciem są tamte druty.
Kapral wchodzi wieczorem do sypialni rekrutów i pyta.
Który z was był w cywilu elektrykiem?
Ja!
Zgłasza się jeden z żołnierzy.
W porządku. Jesteś odpowiedzialny za to, żeby co wieczór o 10:00 światło w sali było zgaszone.
Sygnale nasz, któryś jest w obwodzie, świeć się żarówki twoje, przyjdź cewki twoje, bądź moc twoja, jako prąd stały tak i prąd zmienny, źródła naszego zastępczego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze wskazy, jako i my odpuszczamy naszym impedancjom. I nie wódź nas na magnetyczne sprzężenie, ale nas zbaw ode zwarcia. Amper. Policjanci legitymują panią spotkaną o późnej porze na ulicy.
Czym się pani zajmuje?
A tak chodzę sobie od latarni do latarni.
Pisz. Zawód elektryk.
Puk, puk, podchmielony facet puka w latarnię. Stojący obok kolega pyta.
Dlaczego pukasz? Tam nie ma nikogo.
Jak to nie ma? Przecież na górze się świeci.
W autobusie.
Poproszę bilet do kontroli.
Nie mam. A pan mi pokaże swój bilet?
Przecież jestem kontrolerem.
A ja jestem elektrykiem. I myśli pan, że mogę nie płacić za prąd?